Jezus już nam powiedział, co robić w ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin ucisku. Jakie konkretne ostrzeżenie dał nam Jezus? Kiedy rozpocznie się ucisk, nie będziesz miał dni na zaplanowanie kolejnego kroku. Będziesz zszokowany, kiedy się dowiesz, co Jezus nakazał wierzącym robić w ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin ucisku. Ponieważ większość chrześcijan nigdy nie była o tym nauczana. Większość pastorów o tym nie głosi, większość nauczycieli proroctw ignoruje ten temat, ale jest to w pismach jasne. Jak słońce odkrycie pierwsze, kiedy się zaczyna. Dobrze ustalmy coś fundamentalnego, ponieważ istnieje wiele zamieszania co do tego, kiedy ucisk się zaczyna. Niektórzy ludzie myślą, że zaczyna się, gdy antychryst podpisuje traktat pokojowy z Izraelem. Opiera się to na księdze Daniela dziewięć dwadzieścia siedem, która mówi o potwierdzeniu przymierza z wieloma na jeden tydzień siedem lat. Ale oto, czego większość ludzi nie dostrzega, podpisanie przymierza nie uruchamia natychmiast prześladowań i chaosu, które kojarzymy z uciskiem. To przychodzi później moment, w którym wszystko się zmienia. Moment, w którym zegar zaczyna odliczać czas do powrotu Chrystusa. Moment, w którym wierzący muszą działać natychmiast. Ten moment jest bardzo specyficzny. Nazywa się obrzydliwością spustoszenia. Pozwólcie, że pokażę wam, co Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery. To jest kazanie na Górze Oliwnej, gdzie Jezus siedzi ze swoimi uczniami na Górze Oliwnej z widokiem na Jerozolimę i pytają go, jaki będzie znak Twego przyjścia i końca czasów. A Jezus daje im szczegółową oś czasu wojny, głód, trzęsienia ziemi, fałszywi Mesjasze, prześladowania. Ewangelia głoszona wszystkim narodom, ale potem mówi coś, co powinno sprawić, że każdy wierzący zwróci szczególną uwagę. Ewangelia Mateusza dwadzieścia cztery przeciwko piętnastu, gdy więc ujrzycie obrzydliwość spustoszenia, o której mówił prorok Daniel stojącą w miejscu świętym. Kto czyta, niech rozumie, kiedy więc ujrzycie obrzydliwość spustoszenia. Nie jeśli zobaczycie, kiedy to jest pewność, to się wydarzy. I Jezus odsyła do Daniela proroka, co oznacza, że musimy zrozumieć, co widział Daniel. Księga Daniela dziewięć dwadzieścia siedem opisuje, co dzieje się w połowie siedmioletniego okresu i zawrze silne przymierze z wieloma na jeden tydzień. A w połowie tygodnia sprawi, że ustanie ofiara krwawa i ofiara z pokarmów na skrzydle obrzydliwości, nadejdzie pustoszyciel, aż dopełni się zniszczenie postanowione dla niego.
Co on robi, Paweł mówi nam w drugim liście do Tesaloniczan dwa przeciwko trzy do czterech. Niech was w żaden sposób nikt nie zwodzi, bo to się nie stanie, dopóki najpierw nie przyjdzie odstępstwo i nie zostanie objawiony człowiek grzechu, syn zatracenia, który się sprzeciwia i wynosi ponad wszystko, co się zwie Bogiem, lub jest przedmiotem kultu, także zasiądzie jak Bóg w świątyni Bożej, podając się za Patgaza Boga. I w sekundzie, w której to się dzieje, zegar zaczyna tykać do tej pory, antychryst odgrywał rolę rozjemcy. Jest dyplomatą uroczym, który wynegocjował niemożliwe porozumienie pokojowe, jest rozwiązywaczem problemów, który sprawił, że Izrael i jego sąsiedzi współistnieją. Jest liderem, którego świat postrzega jako swojego zbawiciela. Ale kiedy wchodzi do świątyni i ogłasza się Bogiem, maska opada. Oszustwo się kończy, prawdziwa natura bestii zostaje ujawniona, a furia szatana wiedzącego, że jego czas jest krótki, zostaje rozpętana na ziemi. Jezus opisuje, co dzieje się dalej w Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery. dwadzieścia jeden Wtedy bowiem nastanie wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata. Aż dotąd ani nigdy nie będzie wielki ucisk, nie tylko ucisk wielki, ucisk bezprecedensowe. Cierpienie globalny, chaos prześladowania na skalę, jakiej ludzkość nigdy nie doświadczyła. A wszystko zaczyna się w momencie, gdy antychryst staje w świątyni. Odkrycie drugie przykazanie ratujące życie dobrze. Więc właśnie wydarzyła się ohyda spustoszenia. Antychryst wszedł do świątyni. Co Jezus każe robić? Pozwólcie, że przeczytam jego dokładne słowa Mateusza dwadzieścia cztery, przeciwko szesnaście osiemnaście. Wtedy ci, którzy są w Judei, niech uciekają w góry. Kto jest na dachu, niech nie schodzi, by zabrać coś ze swego domu, a kto jest na polu, niech nie wraca, by zabrać swój płaszcz. Przeczytaj to jeszcze raz. Powoli, wtedy ci, którzy są w Judei, niech uciekają w góry. Nie rozważajcie ucieczki, nie myślcie o wyjeździe, nie przygotowujcie się do ewakuacji. Uciekajcie natychmiast. Teraz kto jest na dachu, niech nie schodzi, by zabrać coś ze swego domu w starożytnym Izraelu. Domy miały płaskie dachy, gdzie ludzie chodzili, by się ochłodzić lub spać. Jezus mówi, jeśli jesteś na dachu, kiedy usłyszysz o ohydzie, nawet nie wracaj do środka domu. Nie bierz portfela, nie pakuj plecaka, nie bierz laptopa ani albumów ze zdjęciami czy pamiątek. Biegnij, a kto jest na polu, niech nie wraca, by zabrać swój płaszcz. Jeśli pracujesz na polu, nie wracaj po kurtkę. Nie zatrzymuj się, by zebrać zapasy. Nie opóźniaj się z żadnego powodu. Idź teraz. Pilność jest kwestią życia lub śmierci. Dlaczego Jezus jest tak stanowczy w kwestii natychmiastowej ucieczki? Ponieważ to, co nadchodzi, dzieje się szybko.
Relacja Marka z tego samego kazania dodaje kolejny szczegół. Marka trzynaście, czternaście, szesnaście mówi: Gdy więc ujrzycie obrzydliwość spustoszenia, o której mówił prorok Daniel, stojącą tam, gdzie stać nie powinna. Kto czyta, niech rozumie, wtedy ci, którzy są w Judei, niech uciekają w góry. Kto jest na dachu, niech nie schodzi ani nie wchodzi do domu, by coś zabrać, a kto jest na polu, niech nie wraca, by zabrać swój płaszcz tam, gdzie stać nie powinna. Ohyda to nie tylko koncepcja duchowa, to fizyczny akt fizycznej osoby w fizycznym miejscu, gdzie nie ma prawa być. I w momencie, gdy tam staje, zaczyna się reakcja łańcuchowa, prawdziwa natura antychrysta. Zostaje ujawniona jego oszustwo. Zostaje zdemaskowane. A ci, którzy zdają sobie sprawę z tego, co się właśnie stało, wierzący, którzy znają swoje Biblie, Żydzi, którzy rozpoznają bluźnierstwo, stają się celami, ponieważ gdy antychryst ogłasza się Bogiem, nie może pozwolić, by ktokolwiek, kto odmawia oddawania mu czci, żył swobodnie, są zagrożeniem dla jego autorytetu, wyzwaniem dla jego boskości, przypomnieniem, że jest oszustem, więc będzie na nich polował. Okno na ucieczkę jest wąskie i szybko się zamyka. Ale dokąd uciekać? Oto pytanie, które musi być w waszych umysłach. Jezus mówi, by uciekać w góry. Ale jakie góry? Izrael ma góry. Judea ma góry, łańcuchy górskie są na całym Bliskim Wschodzie. Więc o co konkretnie mu chodzi i co ważniejsze, kiedy tam dotrzesz? Co wtedy, jak przetrwać trzy i pół roku bez dostępu do jedzenia, wody czy zapasów? Ponieważ przez tyle czasu będziesz musiał się ukrywać tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni, czterdzieści dwa miesiące, trzy i pół roku. Czy potrafisz przetrwać tak długo na pustyni? Bez niczego odkrycie trzecie schronienie. Na pustyni otwórz swoją Biblię na dwunastym rozdziale. Apokalipsy to jeden z najbardziej symbolicznych, a jednocześnie proroczo dokładnych rozdziałów w całej Biblii. Jan widzi wizję kobiety odzianej w słońce z księżycem pod stopami i koroną z dwunastu gwiazd na głowie. Większość uczonych zgadza się, że ta kobieta reprezentuje Izrael. Rodzi syna mężczyznę, który będzie rządził wszystkimi narodami żelazną laską. To jest Jezus. A smok? Szatan próbuje pożreć syna, ale syn zostaje porwany do tronu Boga. To jest w niebo wstąpienie Jezusa po jego zmartwychwstaniu, ale potem wizja przenosi się do przyszłego wydarzenia, czegoś, co dzieje się podczas ucisku Apokalipsa dwanaście przeciwko sześć. I kobieta uciekła na pustynię, gdzie już miała miejsce przygotowane przez Boga, aby ją tam żywiono przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. Kobieta uciekła na pustynię dokładnie tak, jak powiedział Jezus. Uciekajcie na pustynię w góry. Ale zauważ szczegóły. Szczegół miejsce przygotowane przez Boga. To nie jest przypadkowa kryjówka, to nie jest jaskinia, którą ktoś przypadkiem znajduje.
To miejsce przygotowane przez Boga. Przygotowane. Czas przeszły już zaaranżowane, już wyznaczone, zanim jeszcze zaczął się ucisk, zanim antychryst został objawiony, zanim wydarzyła się ohyda spustoszenia. Bóg już wybrał miejsce, dokąd ucieknie. Jego lud przygotował je, oddzielił je, nie zostawił go gotowego. Szczegół drugi, aby ją tam żywiono. Nie ona będzie walczyć o przetrwanie. Nie ona będzie musiała szukać i zbierać tak, jak zrobił to z Eliaszem, kiedy posłał kruki, by przynosiły mu chleb i mięso dwa razy dziennie. Tak jak Jezus nakarmił pięć tysięcy ludzi pięcioma chlebami i dwiema rybami. Bóg nie wzywa cię do miejsca, a potem porzuca cię tam, byś umarł z głodu. On zaopatruje. Szczegół trzeci, dokładna oś czasu tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni to dokładnie trzy i pół roku. czterdzieści dwa miesiące, połowa siedmioletniego ucisku od momentu, gdy wystąpi ohyda spustoszenia, do momentu, gdy Jezus powróci, by uratować swój lud. Minie dokładnie tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. I przez wszystkie te tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni Bóg będzie chronił i utrzymywał tych, którzy uciekną na pustynię. Teraz będę z tobą szczery. Ucieczka w świat. Ucieczka na pustynię będzie wydawać się szaleństwem. Będzie wyglądać jak poddanie się, bieganie, porzucenie wszystkiego, co zbudowałeś, swojego domu, swojej kariery, swoich dóbr, swojego komfortu, swojego bezpieczeństwa, wszystko pozostawione w tyle, ponieważ jedna starożytna księga powiedziała, by biec w góry, kiedy jeden człowiek stanie w jednej świątyni, świat nazwie cię fanatykiem, teoretykiem spiskowym, ekstremistą religijnym. Ale Bóg nazywa to posłuszeństwem i nazywa pustynię swoim schronieniem, nie wygnaniem, nie karą, nie porzuceniem, ochroną, ponieważ podczas gdy świat będzie świętował Antychrysta i ustawiał się w kolejce, by przyjąć jego znamię i kłaniał się, by oddać cześć jego obrazowi. Ci na pustyni będą jedynymi wolnymi ludźmi na ziemi, jedynymi, którzy nie będą zniewoleni przez system bestii, jedynymi, którzy odmówią sprzedania swojej duszy, by przetrwać. I Bóg ich tam znajdzie. Ale oto pytanie, które prawdopodobnie masz na myśli, gdzie jest to przygotowane miejsce? Które pustynia, jakie góry? Czy proroctwo daje nam jakieś wskazówki? Odkrycie czwarte ukryte współrzędne w proroctwie. Dobrze, jeśli Bóg przygotował konkretne miejsce na pustyni, dokąd wierzący mają uciekać podczas ucisku. Czy nie miałoby sensu, gdyby dał nam wskazówki, gdzie to jest? I odpowiedź brzmi: dał w proroctwach Starego Testamentu. Jest kilka fragmentów, które opisują schronienie.
Kryjówkę, miejsce, gdzie lud Boży będzie chroniony podczas czasu wielkiego ucisku. I kiedy połączysz te fragmenty, pojawia się obraz, konkretne miejsce geograficzne, miejsce, które pasuje do każdego szczegółu. Pozwólcie, że pokażę wam wskazówkę pierwszą, to Petra. Teraz, jeśli nigdy nie widziałeś zdjęć Petry, pozwól mi ją opisać. Petra to starożytne miasto wykute bezpośrednio w różowo-czerwonych klifach z piaskowca, była stolicą Królestwa Nabatejskiego. Ponad dwa tysiące lat temu. Jedyny sposób, by wejść do Petry, to przez wąski wąwóz zwany Sik. To naturalne przejście mające około trzech trzech metrów szerokości, w niektórych miejscach wijące się między imponującymi klifami, które wznoszą się na ponad siedemdziesiąt pięć metrów wysokości. Idziesz tym wąskim kanionem przez ponad kilometr i nagle przejście się otwiera i stoisz przed skarbcem, ogromną fasadą świątyni wykutą w skale. Ale skarbiec to tylko wejście za nim. Petra rozciąga się na ogromną dolinę otoczoną górami, są tam setki jaskiń i grobowców wykutych w klifach. Naturalne źródła dostarczają świeżej wody całe. Miasto to naturalna forteca i oto, co jest niesamowite, Petra może pomieścić dziesiątki tysięcy ludzi. Być może więcej. Jaskinie oferują schronienie, klify oferują obronę, wąski sik czyni niemal niemożliwym wtargnięcie armii. Musiałbyś przechodzić przez ten kanion gęsiego, stając się łatwym celem dla każdego, kto broniłby wejścia, to idealne schronienie. Ale jak tam dotrzeć, oto problem. Petra znajduje się około stu pięćdziesięciu mil od Jerozolimy. To długa podróż pieszo przez pustynny teren. I pamięta. Jezus powiedział, uciekajcie natychmiast, nie pakujcie się, nie przygotowujcie się po prostu. Biegnijcie więc jak tysiące, być może setki tysięcy żydowskich uchodźców dotrą z Jerozolimy do Petry na czas bez zapasów, bez transportu, bez przygotowania. Odpowiedź zabrzmi niemożliwie, ale znowu, przejście przez Morze Czerwone też wydawało się niemożliwe. Odkrycie piąte, nadprzyrodzona ucieczka. Wróćmy do dwunastego rozdziału Apokalipsy, ponieważ po tym jak Jan widzi kobietę uciekającą na pustynię, widzi coś jeszcze, coś, co wymyka się naturalnemu wyjaśnieniu. Apokalipsa dwanaście czternaście. I dano kobiecie dwa skrzydła wielkiego orła, aby poleciała na pustynię, na swoje miejsce, gdzie jest żywiona przez czas i czasy, i połowę czasu z dala od obecności węża. Dano kobiecie dwa skrzydła wielkiego orła teraz. Niektórzy czytają to i od razu myślą, że to symboliczne skrzydła reprezentują szybkość lub ochronę, lub coś duchowego, ale chcę, żebyś rozważył możliwość, że to jest dosłowne, to nie pierwszy raz, gdy Bóg używa tego obrazu w Księdze Wyjścia. dziewiętnaście przeciwko cztery, Kiedy Bóg wyprowadził Izraela z Egiptu, powiedział: Widzieliście, co uczyniłem Egipcjanom i jak niosłem was na skrzydłach orlich i przyprowadziłem was do siebie. Niosłem was na skrzydłach orlich. Bóg uwolnił Izraela z niewoli w Egipcie nie przez ich siłę czy planowanie, ale przez nadprzyrodzoną interwencję przez plagi. Rozdarcie Morza Czerwonego, słup obłoku w dzień i ognia w nocy. I opisuje to uwolnienie jako niesienie ich na skrzydłach orła. Teraz w Księdze Wyjścia to jest wyraźnie język metaforyczny opisujący cudowne zaopatrzenie Boga. Ale w Apokalipsie dwanaście kontekst jest inny. Jan widzi wizję przyszłego wydarzenia i widzi kobietę. Izrael dosłownie lecącą na pustynię na skrzydłach. Czy, czy to mógłby być transport anielski? Czy aniołowie mogliby fizycznie przenieść ludzi w bezpieczne miejsce? Absolutnie widzimy to w pismach. Kiedy Lot i jego rodzina uciekali z Sodomy, aniołowie dosłownie ich złapali i wyciągnęli z miasta. Kiedy Filip Ewangelista skończył głosić etiopskiemu eunuchowi w Dziejach Apostolskich osiem trzydzieści dziewięć, Duch Pański porwał Filipa i eunuch go już nie widział i ruszył w swoją drogę. Radosny Filip został przetransportowany nadprzyrodzenie z jednego miejsca do drugiego. W jednej chwili jest na pustyni, w następnej chwili jest w Azocie, milami stamtąd. Jeśli Bóg może natychmiast przenieść Filipa, z pewnością może nadprzyrodzenie przetransportować tysiące uchodźców do Petry. Odkrycie szóste. Alternatywa ucieczka. Dobrze, porozmawiajmy o tym, co dzieje się z tymi, którzy nie uciekają, ponieważ zrozumienie alternatywy czyni pilność przykazania Jezusa krystalicznie czystą po ohydzie spustoszenia. Po tym, jak antychryst ujawni swoją prawdziwą naturę, świat wchodzi w nową fazę całkowitej kontroli. Trzynasty rozdział Apokalipsy opisuje to. Apokalipsa trzynaście, teta jedenaście, piętnaście. I widziałem inną bestię wychodzącą z ziemi i miała dwa rogi podobne do baranka, a mówiła jak smok i wykonuje całą władzę pierwszej bestii w jej obecności i sprawia, że ziemia i ci, którzy na niej mieszkają, oddają pokłon pierwszej bestii, której śmiertelna rana została uleczona, i czyni wielkie znaki. Także nawet ogień z nieba spuszcza na ziemię na oczach ludzi i zwodzi mieszkańców ziemi znakami, które pozwolono jej czynić w obecności bestii. Mówiąc mieszkańcom ziemi, by uczynili obraz bestii, która otrzymała ranę od miecza i ożyła, i pozwolono jej dać ducha obrazowi bestii, aby także obraz bestii mówił i sprawił, by zostali zabici. Wszyscy, którzy nie oddaliby pokłonu obrazowi bestii, fałszywy prorok, druga bestia wznosi obraz antychrysta i żąda, by wszyscy go czcili. I oto przerażająca część obraz mówi, jest ożywiony, czy to przez moc demoniczną, czy przez zaawansowaną technologię.
A I lub oba ten obraz wydaje się żywy i każdy, kto odmawia oddania mu czci, jest zabijany. Zabijany to nie jest wygnanie, to nie jest więzienie, to śmierć znamię bestii. Ale jest jeszcze gorzej Apokalipsa trzynaście, szesnaście, osiemnaście. I sprawia, że wszyscy mali i wielcy bogaci, i biedni, wolni i niewolnicy otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło, aby nikt nie mógł kupować ani sprzedawać. Tylko ten, kto ma znamię lub imię bestii lub liczbę jej imienia. Tu jest mądrość, kto ma rozum. Niech obliczy liczbę bestii, bo jest to liczba człowieka, a liczba jej to sześćset sześćdziesiąt sześć. Wszyscy na ziemi są zmuszeni do przyjęcia znamienia na prawą rękę lub na czoło, a bez tego znamienia nie możesz nic kupić. Nie możesz nic sprzedać. Nie możesz uzyskać dostępu do jedzenia, wody, lekarstw, schronienia. Jesteś całkowicie odcięty od systemu ekonomicznego. Teraz nie wiemy dokładnie, jaką formę przybierze to znamię tatuaż? Mikrochip, implant biometryczny. Jakaś forma cyfrowej identyfikacji powiązana z twoją biologią? Co wiemy? To to, że technologia do wdrożenia takiego systemu już istnieje. Rozpoznawanie twarzy. Twarzy może cię natychmiast zidentyfikować. Czytniki biometryczne mogą zweryfikować twoją tożsamość waluty. Cyfrowe mogą być zaprogramowane, by działać tylko dla zatwierdzonych użytkowników. Infrastruktura dla systemu znamienia bestii. Już istnieje wszystko, czego potrzebuje to kryzys. Powód dla ludzi, by dobrowolnie to zaakceptowali. A ohyda spustoszenia dostarczy tego kryzysu, kiedy antychryst ogłosi się Bogiem i wybuchnie globalny chaos. Rządy wprowadzą środki nadzwyczajne, systemy identyfikacji cyfrowej. Obowiązkowe rejestracje przysięgi lojalności, a ludzie będą posłuszni, ponieważ są przerażeni, ponieważ chcą bezpieczeństwa, ponieważ chcą dostępu do jedzenia i zapasów. Wybór, więc oto on wybór, przed którym staną wszyscy, którzy pozostaną w tyle przyjąć znamię i oddać cześć bestii, lub odmówić i umrzeć, skompromitować swoją wiarę, by przetrwać fizycznie lub pozostać wiernym i zostać męczennikiem i nie dajcie się zwieść. Przyjęcie znamienia to nie jest neutralna decyzja ekonomiczna, to duchowy akt oddania czci i przymierza.